Cześć widzowie, tu Maksel. W dzisiejszym odcinku będę nagrywał taki występ ludzików. To będzie fajny występ takich ludzików i na koniec zobaczycie. Dobra, zaczynajmy. Pęk. Dobra. Przekażę na to. Oj, weszliśmy na świat. Kurę zabijmy. Co ty kurę? Okej. Robimy kurę, żebyśmy mieli jedzenie. Tu, tu, tu. Okej, mamy już jedzonko. Ej, widzisz tam portal? Tak, to jest portal. Ale my nie mamy żadnych bloków. Och. Och, to pech. Możemy rozwalić trochę dirta. Ej, w sumie byśmy mogli tam dotrzeć. Bo tu jest tam przed nami przepaść, prawie bym spadł. Tu jest woda. Tak, rzeczywiście. Ale pokopmy trochę bloków. Dobrze. Kolego, też pomóż. Dobrze, ja zbuduję już pierwszy. Ten portal jest o wiele dalej niż nam się wydaje. Musimy wskazać to. Masz rację. Oj, nie stój na wodzie, bo możesz spaść tą przepaść. A chyba nie chcemy. O, kurczak z jajka. Uwaga. To jest... Chwila, kurczak. Co tu robi kurczak? Puu. Winął. Zróbmy pieczyk. Dobrze, mamy pieczyk. Mamy taki pieczyk. No, upieczmy coś. Ja pokopię trochę dirta. Pęk. Pyk. Obrócę świat. Hop. O, taką funkcję. Bracie, nie! Brat spadł w przepaść. Zostałem sam. Tylko ta lama napluła na mnie. Spadła. Na szczęście. O, upiekło się już. Wezmę i teraz buduję, podbuduję się tam, w jego portalu. Oj, jedzenie muszę wyjąć, bo mi się spali. Dobre było. Dobra, wyjmuję, kopię dirta.
Ten drift jest trochę twardszy. O, tak. O, tutaj. Dobrze, nasza platforma jest dobrze wykonała. Ale żeby tam się dostać, to trochę zajmie. Ojej. Konamy. Muszę tam się dostać. Tak. O tak, już za chwilę będę. Doskoczy tam? To trochę leży. O, jest! Dobra, idę na nowy świat. Wow, i w jakim świecie jestem? Wow, gdzie ja jestem? To mnie bije! Zabij to, zabij to! Co to było? Co mi stoi na głowie? Pokonam albo wszystkie moby. Dobra, to jest chyba świat na bogaty. Ej, co to za dźwięki w moim świecie? Popatrz. To jest taki jakby bedra? To jest tak. Ale nie mogę tego rozkopać. Szkoda, że nie miał tu brata. Tamten brat był mądrzejszy ode mnie. Moglibyśmy podziałać razem, bo mama i tata nigdy cię nie zawiodą, a więc moglibyśmy z nim zagrać. Z nimi, a więc i wchodzę na świat. Jestem. No, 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 no. I kto tu jest?
Fu, fu, fu. To ja jestem bossem.
Bossem? Jakim bossem?
Tak, to ja.
Ale ja jestem nieprzygotowany.
Ho, ho, ho. Teraz zaskoczę do walki. To koniec tego odcinka.